Dzień dobry, Anna Malinowska, zapraszam na wiadomości Lasów Państwowych. We wtorek trzynastego grudnia Sejmowe Komisje Ochrony Środowiska oraz Rolnictwa wspólnie rozpatrywały rządowy projekt nowelizacji prawa łowieckiego. Wśród wielu planowanych zmian jest nałożenie na lasy państwowe obowiązku szacowania i wypłacania rolnikom rekompensat za szkody w uprawach powodowane przez zwierzęta łowne. Obecnie zajmują się tym myśliwi dzierżawiący obwody łowieckie. Zdaniem Lasów Państwowych dodatkowy ciężar związany z szacowaniem i wypłacaniem szkód łowieckich spowodowałby poważne perturbacje w ich działalności. Wymagałoby to zaangażowania setek osób i kosztowało nawet ponad sto pięćdziesiąt milionów złotych rocznie. Na razie projekt zmian w prawie łowieckim skierowano do dalszych prac w podkomisji. Lasy państwowe kluczem do zrównoważonego rozwoju terenów niezurbanizowanych. Pod takim hasłem ósmego grudnia w Instytucie Badawczym Leśnictwa odbyła się debata zorganizowana przez Ministerstwo Środowiska i Lasy Państwowe. W spotkaniu uczestniczyło kilkaset osób, w tym parlamentarzyści, przedstawiciele resortów środowiska, rozwoju, energii, naukowcy, przedsiębiorcy z sektora usług leśnych oraz przemysłu drzewnego. Mimo otwartej formuły w debacie udział wzięli nieliczni przedstawiciele ekologicznych organizacji pozarządowych. Dyskutowano między innymi o roli lasów państwowych w ochronie przyrody, gospodarce narodowej, o ich znaczeniu dla społeczeństwa. Dyrektor generalny Konrad Tomaszewski wskazał, że obecna formuła działania lasów państwowych jest najlepsza, by zapewnić bezpieczeństwo ekologiczne kraju, szeroko udostępniać lasy obywatelom i w rozsądny sposób użytkować lasy na potrzeby rozwoju gospodarczego. Przestrzegał, że dzielenie czy przekształcanie lasów państwowych byłoby katastrofą dla lasów i przyrody, ale też całego sektora leśno-drzewnego. Na terenie Nadleśnictwa Strzałowo odkryto aż trzydzieści sześć rzadkich i bardzo rzadkich gatunków chrząszczy występujących w Polsce. Chrząszcze odłowiono w tamtejszej odtwarzanej świetlistej dąbrowie. Obserwacja przeprowadzona przez doktora Karola Komosińskiego z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego wykazała obecność wielu bardzo rzadkich gatunków chrząszczy. Badanie potwierdziło również, że świetlista dąbrowa dzięki bardzo dużej różnorodności gatunkowej roślin naczyniowych wyróżnia się także dużym bogactwem owadów. Co znamienne, na obszarze, na którym występują chrząszcze, jest prowadzona gospodarka leśna. Warto zwrócić uwagę, jak duża i jednocześnie nadal niezbadana jest różnorodność gatunkowa, skoro na zaledwie dziesięciu hektarach odkryto tyle cennych gatunków chrząszczy. Choć wszyscy w okresie przedświątecznym pytają leśników o choinki, to niewiele osób wie, że na terenie ośmiu regionalnych dyrekcji lasów państwowych prowadzona jest również gospodarka rybacka. Lasy państwowe posiadają między innymi cztery wyspecjalizowane gospodarstwa, w których hoduje się głównie karpie.
dziewięćdziesiąt procent z nich klienci kupują w listopadzie i grudniu. W ubiegłym roku Lasy Państwowe sprzedały ponad tysiąc ton ryb za ponad osiem milionów złotych. A tych z Państwa, którzy wciąż jeszcze nie zdecydowali się na zakup choinki, zapraszamy do obejrzenia we wtorek wieczorem na kanale Echa Leśne nowego odcinka serii Oblicza Lasów. Leśniczy Maciej Chromy powie w nim, jakie drzewko najlepiej wybrać na święta.